Witam, oto nóż składany Sanrenmu siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa. Jest to niewielki nóż E D C, czyli przeznaczony do codziennego użytku. Ostrze o profilu drop point ze stali nierdzewnej dwanaście C dwadzieścia siedem wyprowadzono szlifem wklęsłym, dzięki czemu nóż posiada bardzo dobre właściwości tnące. Otwieranie odbywa się przy użyciu dwustronnego kołka, który umożliwia otwieranie noża jedną ręką osobom prawo- i leworęcznym. Nóż wyposażony został w blokadę typu liner lock. Rękojeść noża to dwie ergonomicznie wyprofilowane okładziny wykonane z tworzywa sztucznego o antypoślizgowej fakturze. Na rękojeści znajduje się sprężysty klips umożliwiający zamocowanie noża do paska bądź o krawędź kieszeni. Model siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa posiada też znajdujące się z tyłu rękojeści stalowe oczko, przez które możemy przewlec linkę zabezpieczającą go przed zgubieniem oraz zbijak do szyb. Sanrenmu siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa występuje w dwóch wersjach kolorystycznych: czarnej oraz oliwkowej.